Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis: ślimaczki zawijańce z ciasta francuskiego. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy jedno ciasto francuskie, sos pomidorowy, link do sosu dipu znajdziecie w opisie filmu, szynkę, ja tutaj mam 10 plasterków jak na razie uszykowanych, oraz ser żółty. Uszykowałam sobie też jakieś 10 plasterków i jeden długi kabanos. Zaczynamy od ciasta francuskiego. Należy je rozwinąć. Na ciasto francuskie wykładamy sos. Rozsmarowujemy. Na sos wykładamy ser żółty. Ser może na siebie lekko zachodzić. Wykładamy wędlinę, szynkę. Zostały mi tu jeszcze dwa plasterki, więc je wyłożę na środek. Na koniec kładziemy kabanosa i będziemy zwijać ślimaczka na kabanosie. Ja dokładam tutaj jeszcze kawałek, bo ten jeden jest niewystarczający. I teraz zwijamy roladkę. Ciasto tutaj troszkę wyciągamy i doklejamy, żeby się trzymało. Gdy już zawinęliśmy, nastawmy piekarnik, aby się rozgrzał na 180 stopni grzałką góra-dół. Teraz należy pokroić na grubość 2-3 cm. Gdy już pokroiliśmy, wyłóżmy roladki na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Róbmy między nimi odstępy.
gdyż ciasto nam trochę wyrośnie i żeby się nie posklejały ze sobą. Gdy roladki już wyłożyliśmy i posmarujmy jajkiem roladki, aby nam się przyrumieniły. I gdy już to zrobiliśmy, wstawmy ślimaczki czy tam zawijańce do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni z grzałką góra-dół, bez termoobiegu. Czas, jaki będziemy piec, zależy od piekarnika. U mnie będzie to 15 do 20 minut. Pieczmy do czasu zarumienienia się ciasta. Po 15 minutach w piekarniku ślimaczki już są gotowe. Teraz chwilę odczekam, aż przestygną i będę je wykładać na talerz. A oto efekt końcowy. Ślimaczki już na talerzu. Dzisiaj posłużą jako przekąska, przystawka z sosami pomidorowym oraz czosnkowym. Link do sosów znajdziecie w opisie filmu. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.